Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Goticzka. Mamy parę zadanek. Zguba ciemności. Udar strażnik na zamku, tęskni za Sandgrathem, czy jakoś tak. Ostatnio widział go późną nocą, kiedy ten biegł w stronę orkowych umocnień, aby odzyskać swą kuszę. Wydaje mi się, że w tamtą stronę, gdzie teraz patrzę, pobiegł. Ops. Ops. Tutaj mamy kłopot trochę z tym orkiem. Przydałoby się go wyczyścić. Eee, jakie ja mam zwoje? Nie zwoje, tylko runy. Mała burza, ale to słabe było. Ognista strzała. Mm. Duża kula ognia. To jest dobre. Błyskawica. A dobra. Spróbujemy tak. Leży. Dlaczego on mi tu nic nie robi? Nie mogą tu wejść. E, git. To dziwne, przecież jest wejście normalne. Okej. Dobra, ja tam narzekać nie będę.
Niczego tu nie znajdę. Niczego tu nie znajdę.
Mm. No chodź tu. Leży. No trochę tych orków jest tu do zabicia.
Niczego tu nie znajdę.
Mm. Nie wiem, czy sobie dam radę z nimi. Kurde, tam jest kolejny. Dobra. Kolejny poziom wpadł. Jeszcze te dwa wargi spróbuję.
Okej.
Niczego tu nie znajdę.
Jedna rzecz mnie interesuje. Bo tutaj jak schodziłem, to widziałem wejście. Ciekaw jestem, czy coś tu jest. Ano coś jest. Skórzany mieszek. Hmm. pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć i stówka. No, kasy mamy jak lodu teraz. Fajnie, fajnie. Hmm. Dobra, idziemy tam na ścieżkę. Zobaczymy, czy gdzieś znajdę tego Stentara, czy jakoś tak. Ciekawe, czy on w ogóle żyje. Zanim myślę, że na smoki pójdę polować, to przydałoby się oczyścić te rejony, te tereny.
Niczego tu nie znajdę.
No, po, pojawiło się sporo wargów. No i dobra, gdzieś... O kurde, tu jest elita, ork. I czy tam leży paladyn z... jakiś? Tak. Czyli tam się zgubił. Cholera. Czyli mamy orka elitę do zabicia. No nie brzmi to zbyt dobrze, ale spróbuję no. Hyc, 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 hyc. Z karabinku. Nie, nie dostał ani razu. Może teraz? Nie, nie dostał, co jest? Eee, czekajcie, pieprznę mu z czegoś mocniejszego. Masz, kurna. Ho, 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 ho! Mam coś jeszcze? Kurde, bo mi tu przyjedzie.
Ja go mieczem chyba nie pokonam, mi się wydaje. Może? E, udało się. Orkowy miecz wojenny. No, resztkę życia miała i tak ciężko było. Mhm. Kurde, jest ich więcej tutaj. No dobra. Jak to mówią, powoli do przodu, nie? Chodź tym. No, siadło. Orki leżą. Zobaczmy tego paladyna tutaj. Czy to jest? Tak jest. Ulala. Niestety, pożegnał się z życiem. Jak się zabiera szybko to... A, z kontrolem chyba. Hmm. O, jest kolejny ork. To go... O kurde, dwóch. Hmm. Przydałyby mi się nowe czary, kurna. O, on pierścień jakiś miał. Pierścień magii. Okej. Już taki miałem. Na sobie.
Nie ma czego plądrować.
I tu są kolejni orkowie, co jest? Nie było ich tu wcześniej. Mhm. No nic, wróćmy teraz do zamku. Mm. Pogadamy z Udarem.
Okej, jesteśmy. Udar. Stentar niestety kaput.
Znalazłem Sengratha.
Naprawdę? Gdzie on jest?
Nie żyje. Oto jego kusza. Miał ją przy sobie.
Musiał odzyskać swoją kuszę, ale wygląda na to, że orkowie jednak go zabili. Przeklęty głupiec. Wiedziałem, że tak będzie. Wszyscy zginiemy.
Ech tam. Nikt nie zginie. Nie wychodźcie z zamku, to nie zginiecie, nie? <laughs> Zwłaszcza sami w nocy. Okej. Kim on jest w ogóle, ten strażnik? Jezu, dobra, nieważne. Hmm. Co teraz? Amulet Angara, miecz Fa- Ferosa. U orków swój miecz to nie było zbyt mądre, no tak. Amulet. Pra- Prawdopodobnie amulet znajduje się gdzieś na południu, a Angar wybiera się na poszukiwania zguby. Na południu. Chyba mamy mapę terenu, tak jest. To na południu to albo tam, gdzie był troll w jedynce, albo tam na... Hmm, nie wiem. A coś innego? Polowanie na smoki, poszukiwacze, okej. No to cóż. Em, ja się wybiorę na poszukiwania. Jak coś się wydarzy, to się zobaczymy.
Nieprzyjemna sprawa.
Zasłużył na coś takiego.
Witam z powrotem. U mnie niestety dwa dni później.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Cóż, wróciłem, y, lecimy dalej.
Nie zasłużył na coś takiego.
Zasuwamy do klasztoru.
Słyszałem.
Ło, za daleko, nie da rady. Hmm, tego się nie spodziewałem.
Nie zasłużył na coś takiego.
Mm, a do przełęczy?
Mnie to już nic nie dziwi.
Nie zasłużył na coś takiego.
No dobra, to zobaczymy się w klasztorze.
Sam by na to nie.
<laughs> yy, zaraz będę. A gdzie reszta? Czemu tu tylko Beef stoi?
Co chcesz znaleźć tu, w Górniczej Dolinie?
Złoto i sławę. A co innego? Kiedy uporam się ze smokiem, będę się tarzał w złocie. Będę go miał tyle, że resztę życia spędzę w gospodach i zamtuzach.
No cóż, więc życzę ci szczęścia.
Nie potrzebuję szczęścia. Wystarczy mi mój topór.
Może chcesz dla mnie od tej pory pracować?
Hmm, czemu nie? Ile płacisz?
Eee,
Dostaniesz połowę łupów.
To brzmi nieźle. Ale ostrzegam cię, nie próbuj mnie oszukać, bo pożałujesz. I jeszcze jedno. Nie chcę żadnej broni ani innego złomu, który pozbierasz. Biorę tylko złoto, jasne?
Okej. Ale co, on teraz będzie za mną łaził? Ta. Dobra, to jest pomocnik.
Sądzę, że...
Jak chcesz.
Wracaj. Nie wiem, gdzie reszta się podziała. W każdym razie ja jestem na drodze do klasztoru. Więc idę sobie dalej. Okej. Jesteśmy w klasztorze. Wróciłem, żeby nauczyć się paru rzeczy.
Coś się w końcu zmieni.
Mamy dwadzieścia punktów nauki,
Nic tego nie zmieni.
ale potrzebuję kilku lepszych czarów.
Nie mówię ci przecież nic.
Marduk, co ty masz za czary?
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
A czekajcie, a mam w ogóle czwarty poziom kręgu?
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
A tu... Tutaj tego nie sprawdzę? Magia, krąg, ale nie widać jaki. E.
To przecież oczywiste.
Dobra, zapytamy Karasa.
Hej, ty!
Mm, a, widzicie, nie miałem.
Chcę zgłębiać czwarty krąg magii.
Dobrze. Wszystkie znaki się wypełniły. Wkrocz zatem do czwartego kręgu, aby przepełniła cię moc nowej magii. Przebyłeś daleką drogę, a Innos nadal będzie rozświetlał przed tobą ciemności.
No, od razu piąty bym mógł chyba, czy nie? Chyba nie, ale sprawdzę.
Chcę zgłębiać piąty krąg magii.
Czas jeszcze nie nadszedł.
A jednak nie. <laughs> Hmm.
Nic tego nie zmieni.
Czego może mnie nauczyć teraz?
Zostań moim nauczycielem.
Obudzenie golema. O, to jest fajne.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Mhm. Na razie nie potrzebuję.
Biedakowi można tylko...
Ale się na pewno nad tym zastanowię. Czekajcie, gdzie był czwarty krąg? Chyba tutaj, tak? Czy to był piąty? Czwarty. Duża kula ognia. O to mi właśnie chodzi, no. No, widzieliście, jak w tego orka elitę przy, przygrzmociło z tego czaru.
Hej, ty!
Hyglas chyba może mnie tego nauczyć.
Zostań moim nauczycielem.
Duża kula ognia, tak jest. Mamy. Chyba runy mam i tak samo te materiały.
Różne plotki.
Ach. Zapomniałem, że trzeba mieć przecież zwój jeszcze, nie? No to mamy kłopot. Zwój, duża kula ognia. Chyba nie mam. Ognista strzała.
Mm, nie mam.
Powinien być mądrzejszy.
Dobra. Eee,
To rzeczywiście prawda.
nie wiem, chyba ten gościu tam... O!
Wszystko jest możliwe.
Jorgen się tu dostał w końcu.
Jak ci się podoba życie w klasztorze?
Ja tu chyba zwariuję. Ale z dwojga złego wolę robić, co mi każą, niż przymierać głodem.
Pewka.
Tak jakbym nie miał wystarczająco
Nic ci nie będzie.
Solidny pokład pod nogami.
problemów.
Oto czego mi trzeba.
Tak jest.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Okej, jak on się nazywał ten mag? Gorax. Witaj, magu Goraksie.
Potrzebuję paru rzeczy.
Czy ty masz tą mm, kulę ognia dużą? Masz zwykłą, małą, a ja chcę dużą. Tu jest, dobra. To kupmy. Chyba jedna mi wystarczy. Mm, eliksirów też, też bym wziął trochę. Ta, dwadzieścia mam tylko. Dobra, czterdzieści mi chyba wystarczy na razie. Yy, no, w Górniczej Dolinie jest od cholery orków. Zanim doszedłem do klasztoru, musiałem ubić chyba z dziesięciu minimum.
Naprawdę myślisz?
A z trzy razy więcej jeszcze dookoła zamku siedzi.
Hej, ty!
Mm.
Trzeba uważać na to, co się...
Nie, on mi niepotrzebny tutaj. Stół runiczny. Mamy to? Mamy. Duża kula ognia, także już będziemy potężniejsi. Zobaczę tylko jeszcze, co tu ciekawego mamy. Błyskawica. A raczej duża kula ognia mi wystarczy. Obudzenie golema, zniszczenie ożywieńca, to by było dobre. Tylko nie mam pojęcia, kto może mnie tego nauczyć. Mm. I to wszystko, dobra. Serce kamiennego golema. Chyba nie mam niczego takiego, co? Serce kamiennego golema. Zabiłem golema z mota, ale czy serce miał? Mm.
Kto ci to powiedział?
Nie widzę, nie widzę.
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
A to znaczy, że nie miał. A ty nie masz na sprzedaż karas?
Hej, ty!
To przecież tylko pogłoski.
Pokaż mi swoje towary.
Eee, nie, nie ma serca.
Poczekajmy, co z tego.
Dobra.
Mógłbym wziąć tam zwykły zwój po prostu na przyzwanie golema, może by mi się przydał, ale mamy to, co chciałem, więc wracamy do Górniczej Doliny.
Że problemy same się rozwiązują.
Okej, wróciłem z powrotem do zamku.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
Pogadamy sobie jeszcze z tymi y, łowcami smoków.
Zrobiłbym to inaczej.
Ym, stwierdziłem, że potrzebuję więcej informacji i
Czemu nikt nic nie słucha?
Nieprzyjemna sprawa.
innych rzeczy.
Skąd pochodzisz?
Dołączyłem do paru ludzi z gór.
Czemu nikt nic nie słucha?
Ruszyliśmy do doliny, aby zbić fortunę, polując na smoki.
Nieprzyjemna sprawa.
Ich przywódca zwał się Sylwio.
O.
Chłopie, co to był za muł?
Było dokładnie tak, jak mówię.
Traktował mnie, jakbym był jego własnością.
Gadanie.
No i właśnie o tym mówiłem.
To było przecież jasne.
Co w ogóle stało się w zamku?
Nic, o czym bym słyszał.
Zrobiłbym to inaczej.
Oczywiście martwi mnie to, co stało się poza zamkiem.
Tak mi się właśnie wydawało.
Co w ogóle stało się?
Nic o
Nieprzyjemna sprawa.
No co się stało poza zamkiem? No orki atakują i smoki.
Ode mnie tego nie dostał.
<laughs> Ale z tym jeszcze nie gadaliśmy też.
Nie, to już.
Masz strasznie zmartwioną minę.
Niech to diabli. Mówię ci, że musisz być czujny jak jastrząb. Wystarczy, że odwrócisz się na moment i wszystkie twoje rzeczy znikają. Przeklęte bydlaki.
Naprawdę nie mój problem.
Ale o kim mowa?
O tych obdartych łowcach smoków oczywiście. A myślałeś, że o kim mówię?
Sprawa.
Musisz uważać, mówię ci.
Mam własne zdanie.
Ktoś cię okradł?
Nie, podrzucili mi do kieszeni dwadzieścia sztuk złota. Oczywiście, że coś ukradli, idioto.
Tak dalej być nie może.
Mówię ci, niech tylko dorwę tę świnię.
To było oczywiste od dawna.
A więc co straciłeś?
Moją sakiewkę ze wszystkimi oszczędnościami. A teraz jej nie ma.
Trudno mi w to uwierzyć.
Znajdzie się gdzieś.
Niech no tylko go dorwę.
Widzisz, już mi lepiej.
Ogólnie ja tą sakiewkę znalazłem i zaraz wam pokażę, gdzie ona była.
Naprawdę?
Leżała sobie tutaj, między tą ławką a tą skrzyneczką.
Trudno mi w to uwierzyć.
Leżała sobie sakiewka jego. Także zwrócimy mu.
Chyba znalazłem twoją sakiewkę.
Co?
Można wierzyć we wszystko, co słyszy.
Gdzie? Co za bydlak to zrobił?
Naprawdę?
Zgubiłeś po prostu. <laughs>
Nie zasłużył na coś takiego.
mm.
Mnie to już nic nie dziwi.
Ehm, leżała tam, obok kuźni.
Lepiej zostawić w spokoju.
Gdzie? Koło kuźni? Musiała tam wypaść z kieszeni łowcy smoków. Nie mów, że było inaczej.
No nie wiem.
Skąd mam wiedzieć?
Dowiem się prawdy już niebawem.
No nie sądzę, żeby ktoś mu zajumał, ale kto wie.
Naprawdę w to
Kurna, z tymi deszczami. Reton, czy masz jeszcze coś po do powiedzenia?
Skąd ty to masz?
Oddzieliłeś się od swojej grupy?
To było oczywiste od dawna.
Mojej grupy? Nie należę do żadnej grupy.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
Kolekcjonuję trofea. Jeśli wrócę do domu bez trofeum, cała wyprawa na nic.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Jak widzisz, nie mam się kim wyręczyć.
Mam własne zdanie na ten temat.
Mhm.
Słyszałem coś innego.
Nikogo się nie boisz?
Co?
Wiedziałem, że pojawią się problemy.
Kogo? Sylwia? Widziałeś tych żałosnych typków, którzy się za nim włóczą?
Gadanie.
Sylwio powinien się cieszyć, jeśli uda mu się ujść stąd z życiem.
Tak dalej być nie może.
A gdzie on jest właśnie?
Naprawdę nie mój problem.
Gdzie jest teraz Sylwio?
Tutejsi paladyni wspominali coś o lodowym smoku na zachodzie.
Trudno mi w to uwierzyć.
Mówi się, że jest największy i najgroźniejszy z tych wszystkich bestii. Powinieneś był widzieć błysk w oczach Sylwia, kiedy się o tym dowiedział. Można więc chyba odgadnąć, dokąd polazł.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
Mhm.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Sylwio był tutaj?
W zamku?
Wcale mnie to nie dziwi.
Tak, był tutaj. Jednak tylko przez chwilę. Porozmawiał z kilkoma osobami i wyruszył dalej.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Jeżeli on sam nie mogę mu pomóc.
Chyba go nie lubisz, co?
Co masz na myśli, mówiąc nie lubisz?
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Nie jest to znajomość, z której byłbym jakoś szczególnie dumny.
Człowiek nie wie, komu wierzyć.
Sylwio nie ma przyjaciół. Jedynie popleczników pełznących za nim krok w krok.
Tak mi się właśnie wydawało.
To nie dla mnie.
To było oczywiste od dawna.
Ja pracuję sam.
Nie no, Reton super gość mi się wydaje.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
<laughs> Mm.
Co może?
Naprawdę w to wierzysz?
Nie mam zbyt wielu towarów dla maga.
A to już widziałem.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Z kim chcesz walczyć?
To się kiedykolwiek zmieni.
Pomyślałem sobie, że odwiedzę kilku paladynów i skopię im ich tłuste tyłki. Dureń. Ze smokami oczywiście. A ty myślałeś, że z kim?
Nie sądzę, że w tej sprawie coś się zmieni.
Widziałeś już jakiegoś smoka?
Nie, nim wyruszę na polowanie, muszę dobrze naostrzyć broń.
Jeżeli on sam, to nie mogę mu pomóc.
Mam własne.
Kurna, myślałem, że mi pomoże czy coś. Dobra.
Sam by na to nie wpadł.
Em, polowanie ze smokami odbędzie się raczej na live'ie, nie na odcinku.
Możemy jedynie przeczekać.
Dlatego rozmawiam głównie z ludźmi tutaj,
Sam by na to nie wpadł.
Ode mnie tego nie dostał.
żeby zdobyć jak najwięcej informacji.
Nie potrzebuję jeszcze więcej.
No a poza tym co, no...
To przecież nic nowego.
Możemy jedynie przeczekać.
Całkowicie się z
E, dzieje się u mnie całkiem sporo,
Trudno być tego pewnym.
Mnie i tak nikt nie pyta.
dlatego tak to wygląda, jak wygląda ten odcinek.
Same się.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Wszystko w porządku?
Tak, w porządku.
Trudno mi w to uwierzyć.
Ale...
Wszystko jest możliwe.
Kiszki grają mi marsza. Garond znowu kazał
Przez to będzie jeszcze więcej
Nie można
zmniejszyć racje
kłopotów.
wierzyć we wszystko, co się słyszy.
żywnościowe. Jeśli szybko nie dostanę czegoś porządnego do
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
zjedzenia, chyba odgryzę Garondowi jego tłustą dupę.
Ode mnie tego nie dostał.
<laughs>
Przyszło mi to do głowy.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Może coś ci przyniosę.
To przecież nic nowego.
Oszalałeś? Na pewno nie tutaj. Jeśli ktoś zauważy, że mam jedzenie, zaraz otoczą mnie dziesiątki nowych przyjaciół, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów. Powinien był wiedzieć lepiej.
Znajdziesz mnie w świątyni maga, kiedy nikogo już
Będę się lepiej trzymać
Trzeba
tam nie będzie.
od tego z daleka.
uważać na to, co się mówi.
O tej porze w świątyni prawie nikogo nie ma.
Jakby brakowało mi
Zaczekam tam na ciebie.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Tylko nie przynieś mi suchego chleba albo jakiegoś
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Naprawdę sądzisz?
ochłapu, jasne?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Jasne.
Nie wiem już, w co wierzyć.
A tam przy okazji, jak będzie ten szedł,
Sobie na
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
zauważę, to, to mu dam coś do zjedzenia. Co tam, Brutus, u ciebie?
Tak jak mówisz.
Czemu nie pracujesz?
Ale to odrażające. Zaglądałeś do mojej komnaty? Te paskudne chrząszcze są wszędzie. Nie mam pojęcia, kto mieszkał tam przede mną, ale ja z pewnością nie wrócę do tego chlewa. Nienawidzę tych bestii. Przestań się kretyńsko uśmiechać.
<laughs>
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Ach. Zobaczmy. No parę chrząszczy, on się boi. O. Kurde, trafić w takiego nie jest zbyt łatwo. Tu jakoś dziwnie w dole jest ten piec. Nie wiem, czy tak było wcześniej. Brutus, nie ma już ich.
Mówią to i owo.
Chrząszczy już nie ma. Możesz wrócić do polerowania swoich imadeł. Czy co tam robiłeś?
Jesteś pewien, że nie przeżył żaden z tych potworów?
Na pewno.
Dobrze więc, przyjmij to złoto jako dowód mojej wdzięczności.
O, zaraz się rozpłaczę.
To tam nie marudź, Bezi całkiem dużo dał złota. <laughs> Tutaj było wejście w jedynce, ale z tego co widzę, to tu klapę położyli po prostu.
Ja bym tego nie zrobił.
<laughs> Żeby nie dało się tam wejść. No, no, no.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Fajnie ten zameczek wygląda w dwójce.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Tutaj sobie
Ja bym tego nie zrobił.
Ode mnie tego nie dostał.
Torus stał.
Przyszło mi to do głowy.
O, widać orków tam. Elita.
Znasz już moje zdanie.
Musiałem.
Trzeba będzie ich zabić, no. Wszystkich raczej.
Trudno być tego pewnym.
Okej, no dobra, nie będę przedłużał więcej.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Dzięki za oglądanie. Widzimy się na live'ie. Cześć!
Naprawdę nie mój problem.